Niepodległość kojarzy mi się i czuję ją w sercu tak jak wielkie słowa wolność, solidarność, no coś, powietrze po prostu, bez czego nie można żyć. To jest radosne święto i niepodległość jest radosnym rzeczownikiem. Dla mnie niepodległości nie ma bez takiego poczucia, że ja sam stanowię o sobie, że ja mogę swoim życiem kierować tak, jak ja chcę, a nie jak ktoś mi każe ze względów politycznych, ze względów jakichś, no nie wiem, no kompletnie abstrakcyjnych. To jest niepodległość ducha, to jest niepodległość myśli, to jest niepodległość wolnej woli, to jest niepodległość przyszłości. To jest dla mnie chyba najważniejsze. Wolność, niepodległość, niepodległość i wolność. Wyślę odkrytkę, tak się kiedyś mówiło, odkrytkę Henia Sawki, dlatego że się po prostu kolegujemy i przyjaźnimy. Ja wyślę tę kartkę mojej mamie, która ma w tej chwili 93 lata. Urodziła się w najgorszym czasie, to znaczy mama jest z pokolenia Kolumbów, dokładnie w 21 roku się urodziła. Najpiękniejsze lata życia niestety strawiła, będąc w konspiracji podczas wojny, a potem w czasach niezbyt fajnych stalinowskich i PRL-owskich. No i dożyła tej niepodległości. Bardzo z tego powodu bardzo, bardzo szczęśliwa. Najważniejsza jest radość. Mnie się ogromnie kojarzy to święto właśnie z radością. Mamy niepodległą, cieszmy się z niej. 11 listopada wyślijmy kartki do naszych bliskich z okazji Święta Niepodległości.